Kiedy pytają mnie, jak mam wystawione ogłoszenie, załóżmy hipotetycznie, że mam takie ogłoszenie, sprzedam Władimirca za siedem i pół tysiąca i zadzwoniłby mi jakiś chłop i się spytał, panie, jaka cena? No to bym sobie pomyślał, no chłopie, skoro ty się już wyłożyłeś na cenie, ceny nie rozumiesz, no to cię dyskwalifikuję pod kątem zakupu. Ale co się okazuje? No niekoniecznie. Zobaczmy. Mała ciekawostka, taki lokalny folklor. Zobaczmy sobie ogłoszenie. Mega zestaw telefonów na odzysk złota. No, złoto w cenie, warto zobaczyć. Cena sto złotych. Kup teraz z allegro kropka p l. A, czyli z allegro kropka p l. Sprawdzamy. Cena siedemdziesiąt złotych. No, jeszcze oszczędzasz piątaka, jak sobie kupisz w aplikacji. Dobrze. Idźmy dalej. Telefony. Ta, ta, co to było? Telefon. Telefon. Tutaj kosztuje czterdzieści, a tutaj to samo ogłoszenie trzydzieści. Kup teraz z Allegro lokalnie. Cztery te telefony. Tu były telefony, tu są telefony. Dobrze, sprawdźmy. Trzy dychy. Pięć dych. No. Ciekawostka. Sony Xperia coś tam. trzydzieści pięć. trzydzieści pięć i trzydzieści pięć? Pomylił się czy jak? Cena ta sama? Nie wiem, to jest coś, coś, coś po prostu. Albo mi się coś wydaje, albo ja już sam nie wiem, o co chodzi. Trudno wyczuć, może to jakaś schizofrenia jest.
Szpital Psychiatryczny Mickiewicza Marcinkowski, słucham.
No właśnie, no właśnie. Nie teraz, jeszcze, jeszcze muszę się otrzeźwić.